Cześć, z tej strony Zaki z serwisu T P kropka P L. Jest niedziela dziewiętnastego stycznia, wyruszyłem właśnie do Łodzi na pierwszy zjazd czytelników.
Sink your teeth into my bones, dig me out and fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul.
Są redaktorzy.
Come and get it.
Jak tam? Co tam? Dobra, słuchajcie, e, jestem Zaki. E, bardzo fajnie, bardzo mi miło, że się spotkaliśmy. E, z jednej strony taka podwójna rola. E, dziękuję wam za przybycie, z drugiej strony ja dziękuję za to, bo zostałem zaproszony przez was. Tutaj wszystko Natan ogarniał i nie wiem, tak, tak naprawdę z Kachą. To, to jest dwóch, których tak bardzo kojarzę. E, nie wiem, może Natan powiesz, jak to po drodze, jak to tam było zorganizowane w sumie, jak się zrodziło to, że się dzisiaj widzimy. Ym, no dobra, od razu trzeba się przyznać, że jakość dźwięku nie jest zawsze najlepsza, więc podkręćcie swoje głośniki.
No w sumie wiadomo, zawsze zorganizowaliście na początku ten konkurs, w którym mieliśmy nagrywać swoje strzały. No i właśnie tak się zakończyło, że wyszło, że w sumie założyliśmy sobie grupę, no i tak się poznaliśmy w sumie.
Zeszło mi. No, no, no właśnie.
No i było czemu się nie poznać. No i tak rozmawialiśmy na Skype'ie i doszliśmy do wniosku, że może warto było zorganizować coś, pograć razem, bo w sumie wiadomo, że wszyscy razem gramy w jakichś klubach, to razem byłoby wiadomo ciekawiej pograć niż gadać cały czas.
No. No i super, super, świetnie. Nawet nie wiecie, jaką mi to sprawia radość, że no w sumie dwa i pół roku prowadzę już te tepy i czasami nie jest łatwo w sumie, ja też pracuję normalnie na etacie, nie jest łatwo to wszystko ogarnąć, żeby to jakoś miało ręce i nogi i czasem żygam, ale czasem ktoś napisze właśnie fajnego maila, że strona jest świetna, albo tak jak wy się zgadacie, no przecież to jest, to jest naprawdę fajna rzecz, że ludzie z całej Polski się zjeżdżają, bo się znają gdzieś tam z jakiejś stronki i dla mnie to jest trochę powód do dumy, że ja tą stronkę założyłem i jakoś wspólnie jesteśmy w stanie społeczność stworzyć koło tematu, którego nikt w Polsce w sumie jeszcze nie poruszał i na pewno z biegiem lat to się jakoś rozwinie. Pierwsze spotkanie w sumie zorganizowane przez Was. Już wiem, że w tym roku będzie kolejne spotkanie i już to będzie trochę większe, trochę bardziej ogarnięte przez też marki, z którymi robić jakieś nie wiadomo jakie świetne rzeczy, tak jak ludzie za granicą, ale na pewno z czasem to się fajnie rozwinie. Pierwsza sprawa, mam dla Was upominki od Nike Polska. Niestety butów jeszcze nie jesteśmy tacy fajni, żeby wam wszystkim buty rozdawać.
Dzięki bardzo.
Tak?
Ja to gościnnie, to jako kierowca.
Gościnnie, dobra, to jak zostanie to... Gdzie? Jak, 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 jak zostanie, mam piętnaście, jak zostanie to...
Jako kierowca. My od Wałbrzych przyjechaliśmy tam sto kilometrów.
Nie?
Za hypervenomowe czapki. Pan też, tak? O, o, opiekun. Dobra, a może ogólnie jeszcze po, powiecie mi, kto ma jaki nick, żebym tak kojarzył, bo ja was kojarzę z maili, które przychodzą i tak dalej, ale twarzy, twarzy nie mam dopasowane, więc może też. Się śmieję.
Nie, nie, nie.
To, to może od, od was nowych powiedzcie mi, jakie niki macie.
Didek.
Tak?
I Didek przez dwa E. Ja wygrałem quiz.
Dobra. Tak, to na forum od, od, od pierwszych tam tygodni forum to już ko- ciebie kojarzę.
Tak, tak, tak. Słuchaj, ja pamiętam dwadzieścia trzydzieści lajków.
Ale jeszcze raz.
dwadzieścia pierwsze dwadzieścia trzydzieści lajków na Facebooku.
Aha, to ty, to ty już byłeś wtedy.
No.
No, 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 to były kurcze wtedy jeszcze tepy miały inny ten w pańcie robiony prawie przeze mnie wygląd. No.
Precz cztery sześć.
Lecz, tak, to też K K K K to codziennie pisze do mnie.
Nie znasz.
Nathan to też, nie, to jest jeden z aktywniejszych. Chłopaki?
Tyson. Pała, siwy, le.
O, tak. Jak?
Siwy, podkreśnik, le.
Dobra, dobra, fajnie. Słuchajcie, no jakieś jeszcze pytania może, bo mówię, takie bez tajemnic. Co tam byście chcieli wiedzieć, jak to wszystko wygląda? Jakieś...
Duże zainteresowanie od producentów yy, stroną.
Yy, od producentów rynek polski jest taki, że w sumie tak naprawdę ci producenci... Bo właśnie u mnie takie zainteresowanie korkami w sumie nie, no nie wiem skąd się wzięło, po prostu jako sprzęt to było coś takiego nieosiągalnego, może dlatego to tak dobrze smakowało, że wiadomo, to czego się nie ma najbardziej smakuje i gdzieś przez to może się w to wkręciłem. A może wy tak kolekcjonujecie korki? Macie na przykład tam, no i pan to wiem, że już tam kilka par ma i sobie planuje kolejne.
Ja znaczy może kolekcjonuję nie na zasadzie, że kolekcjonuję, tylko kupuję, bo wiem, że będę używał w zasadzie, tak?
No, no, no ale...
Gram i raczej kupuję modele, które mnie się podobają i wiem, że założę, po prostu, że nie tam, żeby sobie stały, tak?
No to tak. No, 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 no to wiadomo.
W tym kierunku jakby nie idę zupełnie, tak? Czyli na pewno wszystko, co Legend i Premier wychodzi, to staram się mieć, tak?
No wiadomo jak ja... No.
Właśnie takie dwie jakby rzeczy, które lubię.
No, jak ja sobie tam yy, yy, kupuję dla siebie siano, to wiadomo, że też takie korki, które, które mi się podobają. Tak w ogóle jeszcze odnośnie mojego za, tak, tego zajarania tematem, to kiedyś jeszcze miałem taką chrapkę na tę personalizację, że tam Beckham miał na języku na predkach i idę z tymi predkami do jakiegoś tam zakładu, co robi hafty na ręcznikach. I w ogóle, ło, o co gościowi chodzi wtedy jakiś jeden napis robić, oni tam sto ręczników robią, a Napis na taki. I też Urząd Skarbowy się raz zainteresował, bo jakoś doczaili, że na Allegro kupuję buchtę, buchtę to jest chyba poznańskie sformułowanie, dużo, dużo butów i co się z tym dzieje, ja o tym muszę handlować. I zaprosili mnie do Urzędu Skarbowego, ja mówię, tutaj pan wpisze T P P L, pokazałem mu kolekcję, gościu, ło, <laughs> nie spodziewałem się.
Dobre.
I no, w Urzędzie Skarbowym jestem, że jestem kolekcjonerem korków, a nie, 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 nie sprzedaję.
A ta nazwa Tepy to jest co, od marki Tepa, która kiedyś istniała? Tak wyszła do, do, do...
Ciekawe? Nie, właśnie no trochę jeśli chodzi o kreowanie marki, nierozsądny ruch z mojej strony, bo tepy to jest, no mam sygnały, że niektórzy się z tym spotkali, niektórzy nie.
Mi się wydaje, żeby taka firma była w Polsce.
Nie wiem, czy to jest tylko wielkopolskie, ale co?
Dwa lata używam strony, cały czas się nie przyzwyczaić do tej nazwy.
Tak?
No, to jest też na początku mnie to zdziwiło.
No się, się chyba w Wielkopolsce się mówi.
Tepy to jest typowo poznańskie.
Poznańskie prawdopodobnie.
Tak, no. Się, się mówi na korki piłkarskie i w sumie kiedyś jeszcze jak myślałem o tej stronce, tak sobie kurczę, jak się będzie tam nazywać, idę na trening i taki starszy kolega to już tam nie gra w piłkę i co, nowe tepy? Tak w sumie na każdym treningu tak mam. A mówię, no, no tepy, no może być, kurczę.
Bo on, on...
W sumie tak naprawdę no to już po jakimś czasie wszyscy w Polsce tak będą, myślę, mówić w związku tam z popularnością strony. Chociaż na razie to i tak raczkuje, no się wyjdzie na podwórko, rzadko tam kto...
Z dwa tygodnie temu Szczepłek z Rzeczpospolitej napisał felieton, e, on tam sportowe ma felietony i napisał o sprzęcie piłkarskim, nie wiem czy czytałeś.
Nie?
Dosyć dużo. Wymienia wszystkie marki i właśnie wspomina nieistniejącą już Tepę, że Francescoli w nich grał.
A nie napisał tepa?
I sam go kiedyś zapytał, jak z szatni wychodził, excuse me, jakie buty masz na nogach, tak?
Dobra, to mu muszę...
I on mu powiedział, że Tepa właśnie włoska, więc to nazewnictwo mi się wydaje, że jednoznacznie się wiąże z, z tym waszym określeniem.
No, no. Nie, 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 to nie, nie, nie to. O, muszę napisać do gościa, odezwę się do ciebie, ja muszę napisać, bo tam media
Ale,
Znajdziesz to na stronie.
o mediach.
ale zgadza się, była taka włoska marka. Jak ja jeszcze grałem w takich gumowych, co w ogóle o wkręcanych można było pośnić, to z Włoch ludzie przywozili właśnie...
Była, no mówię, i to włoska była. No. Może to tak jak Adidasy się mówi na buty sportowe, że to się upowszechniło tak, że ale masz Adidasy, a to są Nike. Tak niektórzy do dzisiaj tak mówią.
No, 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 no. Coś mi naszło na myśl, zapomniałem.
I właśnie był cały, cały felieton był o sprzęcie sportowym właśnie na przykład. Aż mnie to zadziwiło.
No, no, a graliście...
Właśnie, że Szczepłek się wziął za to.
Graliście w kornerach, czy wy już takie roczniki, że nie?
No jak?
Takie...
Jeszcze sto mile ma dzisiaj, sto mile
No, to, to starsi, starsi, no, czy sto, sto mile kornery. Kurczę, kiedyś muszę zrobić recenzję, na, na serio, będzie między, będzie Adidas F pięćdziesiąt Ali zero pięć i będą kornery. Tylko nie...
Z dwa, z dwa kilometry stąd była tutaj, może nie fabryka, tylko taki duży magazyn sto mila. Były kalosze, opony i korki.
O.
Zawsze z chłopakami jeździmy, ja tu niedaleko mieszkam, jedziemy do sto mila po buty właśnie, więc bezpośrednio od producenta się dostawało.
No, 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 no. No, to super.
Dokładnie.
Tak, tak, że jak człowiek miał silniejszy strzał, to się darło.
To trzeba było lekko kopać.
No i na asfalcie się w nich grało, co w ogóle było niesamowite, że się ścierały i takie buty no, były gdzieś na rok albo więcej.
Ja akurat...
Tak, robiły się halówki z gumą. Coś niesamowitego.
Dobra. To o, ostatnie może jakieś pytanie, jak ktoś ma?
Nie ma. Dobra, to idziemy się przebierać i idziemy biegać.
Jeszcze kolega czapkę.
No, czapkę, wiadomo. Proszę. Co jest?
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Spoko, dobra, to za kółeczko dziadek i...
If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it. Come and get it. Come and get it. Come and get it.